Dobre wiadomości dla osób, które podróżują M K-ami. Jak poinformował Miejski Zakład Komunikacji, już za kilka dni powrócą do kursowania autobusy na linii numer osiem. Pasażerowie będą mogli znów podróżować trasą prowadzącą z ulicy Ceglanej na ulicę czwartego Pułku Piechoty Wojska Polskiego, czyli w okolice ogródków działkowych nad Wisłą. Uruchomienie ponownie tej linii jest podyktowane rozpoczynającym się sezonem dla działkowców, którzy w ciepłe miesiące chętnie korzystają z dojazdu komunikacją miejską. To nie jedyne zmiany, jakie szykują się w M Z K od pierwszego kwietnia. Przesunięcia godzin kursów oraz zawieszenia niektórych z nich pojawią się w rozkładzie jazdy między innymi dla linii numer jeden, dwa, trzy, cztery, szesnaście czy M jeden. Wprowadzone zostaną aż dwadzieścia dwie modyfikacje w dotychczasowym rozkładzie. Warto więc zapoznać się z planami odjazdów, które będą obowiązywały już od najbliższej soboty. Szczegółowa lista zmian jest dostępna na stronie internetowej M Z K.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.